Siemaneczko, z tej strony Kimo, to kolejny odcinek z Casuali i dzisiaj są to Casuale z Nemem. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. I tak jak widzicie, tutaj specjalnie dla Micha, bo Michu ostatnio dałeś mu suba, bo nie było stabilizacji, no ma stabilizację, proszę, już mnie nie śledzi kamerka, więc mam nadzieję, że dasz tym razem suba i wy też dacie suba. Także zapraszam do oglądania.
Oni w ogóle będą zmieniać kiedyś, bo chyba TIK jest tam ciągle 64, a na 128 by mogli zmienić chyba, nie?
Mam nadzieję, że by to zmienili. Wydaje mi się, że właśnie ich gry potrzebują dużo takich mniejszych zmian, które by miały serio pozytywny wpływ na te gry, ale znając Valve, no Valve jak Valve, po prostu wychodzi tak, że <laughs> nic nie robią.
No, w sumie ta. Nie no, coś tam robią, ale...
<laughs> Robią, ale rzecz w tym, czy skończą.
No.
Teraz wszyscy deweloperzy ponownie przeszli na kolejny projekt. Najpierw pracowali wszyscy nad Half-Life Alyx, później na Steam Decku. Teraz całe Valve pracuje nad Citadel, tak? Ten cały projekt Citadel.
A Steam Decka jeszcze nie chcą tam coś poprawić, bo wiem, że były jakieś tam chyba pierwsze te komplikacje jakieś z tym i już chyba nawet poprawiali jakieś pierwsze rzeczy.
Słuchaj, Valve wydaje i zapomina, okej? <laughs> Kilka osób na pewno pracuje nad tym Steam Deckiem, ale teraz ich priorytetem jest wydanie Citadel, co jest również grą idealną na ten Steam Deck ich, nie?
Mhm.
Dlatego ich to tak bardzo interesuje, żeby wydać tę grę. Bo to jest coś w stylu jak Half-Life Alyx na VR, nie? Że wydali ten indeks cały i Half-Life Alyx po tym, żeby po prostu ludzie mogli zobaczyć, do czego jest zdolna ta konsola VR.
No.
Citadel, z tego co wiem, to jest właśnie ta gra z RTS Half-Life, która ma bardzo ciekawy potencjał pod tym względem, że ma jakieś mechaniki związane z Steam Deckiem, VR i zwykłym PC. Co mnie bardzo intryguje.
Ale że będzie łączenie tych wszystkich platform?
Tak. Żebyś miał gracza na tym, gracza na tym i gracza na tym, w skrócie.
Okej.
I każdy będzie odpowiadał za inną rolę w tej grze.
No. Okej, to może być w sumie ciekawie. A jakie masz tak ogólnie dalsze plany ze swoim kanałem? Czy chcesz nagrywać też jakąś, nie wiem, inne gry? Czy tak nadal głównie TF, a teraz też widziałem te ciekawostki, na przykład chyba z Half-Life'a, z Portala, takie inne? Jako shortsy. A może też, bo wiem, że pokazałeś twarz i na Twitchu, i na YouTubie, jak grałeś tam w jakąś grę, nie pamiętam już jaką.
Hello?
Tak? I czy może jakieś, nie wiem, vlogi byś zaczął, coś takiego bardziej?
W przyszłości być może. Zrobiłem sobie taki plan w sumie, że chcę skończyć wszystkie moje aktualne projekty, skończyć wszystkie moje serie i wtedy bym zaczął robić coś nowego, coś, czego na tym kanale wcześniej nie było. Jak to wyjdzie, nie wiem. Co tego mam na myśli właśnie, jak mówisz, takie vlogi mnie kiedyś ciekawiły. Ja sądzę, że mógłbym zrobić coś ciekawego z tym w przyszłości, nie wiem kiedy. Pewnie zanim skończę wszystko, to naprawdę długo czasu jeszcze minie, więc ten taki mój klasyczny kanał nigdzie nie idzie.
Mhm.
Oraz coś, co mnie bardzo interesuje do zrobienia, to chcę zrobić własną animowaną serię. Chcę zrobić własne animowane show.
Z tego co mi wiadomo, to po części tak już robisz taką animowaną serię, nie? Tam, <laughs> co miałeś w odcinku chyba na przykład z Rexisem też. I ona chyba się też łączy z czapkowymi animacjami, czy nie?
Mhm. Tak, to jest ten sam świat, co świat, który zbudował Michu.
Ta. <clears throat> Tylko w SFM-ie. Okej.
Tak.
No, także... Ja też kiedyś chciałem robić takie animacje, ale potem jak zobaczyłem też ile to czasu i no trzeba mieć też pomysł.
Akurat.
W sumie nawet miałem pomysł, ale potem miałem problem z dyskiem i kiedy miałem już zrobione trochę tych rzeczy, to się wszystko usunęło, więc się, że tak powiem, zniechęciłem.
Mhm. Rozumiem, rozumiem to. Miałem wiele projektów, na którym pracowałem i pliki mi się po prostu korpnęły i nie mogę ich otworzyć, więc that sucks, <laughs> jak to się mówi. Mogę za to zdradzić, że mam kilka ciekawych SFM projektów, na którym pracuję już od dawna w sumie, ponieważ właśnie zacząłem robić tą taką serię animowaną.
Mhm.
Miała ona trafić na mój drugi kanał, ale postanowiłem, że wrzucę ją na mój główny kanał. Jeszcze zanim skończę, to również dużo, bo dopiero tak naprawdę początek skończyłem. Nawet nie jest skończony, tylko mam taki obrys tego i mniej więcej co się dzieje, nie? Mam tam takie tak podstawowo zanimowane postacie.
Mhm.
I to miało się oryginalnie nazywać Różowe Przygody Medyka. Wiesz? I to jest w skrócie taki backstory o postaci mego medyka.
Mhm. Dlaczego tak wygląda i tak dalej, czy...
Tak.
Okej.
Właśnie kim ta postać jest, nie? I właśnie chcę zrobić coś fan z tym i chcę z tym połączyć wiele takich wydarzeń, do których doszło na przykład na moim Discordzie kiedyś i fajne, fajne historie z tego można zrobić.
Mm.
<laughs> Pora na pocenie się.
Mm.
Competitive mapa.
Ja tam nie gram kompa, nie wiem. Brałem udział w jednym z tych turniejów, niby spoko mi całkiem szło, ale Było toksycznie, jak ja streamowałem na Twitchu i na przykład był MapTalk albo po prostu, nie pamiętam, jak już to się nazywa, ale takie, że grało się z innym teamem, ale nieoficjalnie, tylko tak na trening.
Scream.
Tak, Scream. To nie mogłem streamować na Twitchu, musiałem wyłączyć streama, bo leciały N-wordy i inne takie rzeczy. Bardzo szybko.
Ja od 2 lat nie gram już kompa, niestety. Również z dosyć nieprzyjemnymi doświadczeniami, muszę przyznać. Wielu ludzi było spoko, których poznałem, a niektórzy po prostu byli tacy toksyczni. Nie mówię nawet o tym, jak później poszło w kompozycjach teamów, jak, nie wiem, powiedzmy, były często takie głupie sytuacje, bo byłem, powiedzmy, dobry na jakiejś klasie, dobrze mi szło, ale po prostu postanowili mnie wyrzucić, bo znaleźli kogoś lepszego. No, fajnie, ale takie zmiany graczy, podczas kiedy nie idzie komuś źle, to jest moim zdaniem trochę niezbyt fajne. Szczególnie kiedy grałeś długo w tym teamie, znasz ludzi i po prostu postanawiają cię nagle zamienić, bez tak naprawdę większego powodu. Bo ja, powiedzmy, nie jestem jakimś pro graczem, ale jak ćwiczę, to idzie mi coraz lepiej, prawda? Więc nie lubię zmieniać teamów.
Mhm.
O, gra mi zminimalizowała, okej. Naprawdę zazdroszczę młodszym twórcom, ponieważ mogą naprawdę się skupić na tym YouTubie. Na przykład podając Deligowskiego, jest w stanie robić film praktycznie codziennie. Ma dużo czasu, bo to jest młody chłopak.
No. I robi tak właśnie.
Tak, i bardzo dobrze. Widać, że mu właśnie to na dobre wychodzi i rzeczywiście się rozwija.
Tak, tylko z tego, co teraz, nie wiem, czy oglądasz jego filmy, ale ostatnio, kiedy to było?
Ostatnio mniej.
Parę dni temu miał, miesiąc temu nagrał odcinek, że on w sumie to odchodzi z TF-a, że chce dokończyć tylko serię i odchodzi z TF-a. I po czym chyba 7 dni temu nagrał znowu odcinek, że w sumie to nie może się zdecydować i za bardzo lubi TF-a, więc nie może od niego odejść.
Mhm.
I nie jestem pewny, czy to już nie któryś raz, bo chyba już nawet drugi albo trzeci raz tak kojarzę, że takie coś jest.
Tak. Słyszałem kiedyś, że o tym mówił. Tak.
No.
No, a kto może go winić? Gra jest fajna, fajnie się robi materiał i na pewno większość ludzi jest u niego dla TF-a właśnie, nie? Jakbym miał zmienić kompletnie tematykę, jakbym miał zmienić tą tematykę, to nie byłoby aż tak na pewno dobrze z jego popularnością.
No tak, też to prawda.
Mógłby wciąż się wybić na innym kontencie oczywiście i sądzę, że warto robić bardzo zróżnicowany materiał niż robić jedną grę, żeby po prostu zyskać różnych fanów, nie tylko fanów jednej gry, ponieważ z tego się robi tragedia.
Mhm.
Ja kiedyś właśnie na początku jeszcze, jak miałem te moje pierwsze 5000 subów, nagrywałem tylko tego TF-a. Jak nagrałem inną grę, to ludzie po prostu chcieli mnie zamordować.
A w ogóle zamierzasz nagrywać też z innymi takimi mniejszymi youtuberami? Czy... Bo widziałem, że właśnie ty też teraz zacząłeś na Discordzie jakby promować tych mniejszych youtuberów, że mogą wrzucać tam na tym kanale media swoje filmiki.
I czy zamierzasz jakby właśnie z kimś takim jeszcze ponagrywać?
Mhm.
Więcej?
Wiesz, często robię jakieś kolaby z mniejszymi twórcami, ale bardzo często one po prostu nie wychodzą.
Okej.
To nie jest tak, że zostały, wiesz, że w ogóle nie zostały skończone, ale po prostu tak bardzo wolno idą. Z jednym mniejszym twórcą TF-owym kiedyś robiłem collab i nie wyszedł on przez to, że nie pracowało mi się zbyt przyjemnie z tym twórcą. To był już jakiś dłuższy czas temu, nie powiem z kim, ale było to naprawdę nieprzyjemne. Bardzo, po prostu ja robię wszystko swoim tempem, prawda?
Mhm.
I ten twórca bardzo mnie wymuszał, żebym, wiesz, teraz to zrobił, teraz, nie? Więc wtedy z tego zrezygnowałem.
Okej.
Kiedyś byłem od tego wypalony, bo robię już ten content Stefa już dłuższy czas i przez jakiś rok naprawdę mi się nie chciało nic robić. Więc w tym okresie było właśnie mniej filmów, nie?
Mhm.
A teraz znowu tak bardziej wróciłem do siebie i nagrywam po prostu, co popadnie. Za to
To wtedy co właśnie chyba była z ten, co Szabatowy mówił, że chyba napisałeś na Discordzie, co była ta akcja z turniejem, tak? To wtedy miałeś ten taki, że nie chciało ci się?
tak, to było mniej więcej w tym czasie. No bo ogólnie był ten cały turniej youtuberów, tak? Organizowany przez samego Rockweta. Rockwet organizował to z Fire Inem, tak? Dobrze pamiętam?
Nie mam pojęcia, ja nie brałem w nim udziału.
Chyba tak. Chyba tak. I było fajnie, miałem swój własny team, był bardzo fajny, ale właśnie postanowiłem w pewnym momencie zrobić sobie totalną przerwę, nie sądziłem, że wrócę, po prostu powiedziałem, że odchodzę. Wyszedłem z turnieju, wyszedłem z mojego, znaczy nie wyszedłem z Discorda, ale po prostu go porzuciłem, wszystko porzuciłem. No i tam po jakichś, co, 2 miesiącach wróciłem. To dlatego ogólnie, że udało mi się odpocząć. Po odejściu miałem wycieczkę taką niezłą na tydzień i serio tam wypocząłem i <laughs> chęci mi wróciły, wiesz?
Hmm.
Na wycieczce byłem w Mazurach z moimi przyjaciółmi i pływaliśmy na łódce. Więc było naprawdę fun.
Fajnie. Ja nie rozumiem tylko, czemu taki trochę hejt, jakby taka narracja była, że niby odeszłeś, a i tak wróciłeś, kiedy no dużo twórców robi tak, że mówi, że odchodzą i wracają. <clears throat> Nie wiem.
Wiesz, ludzie nie rozumieją, że My, youtuberzy, też jesteśmy ludźmi. Jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy też mają emocje, też robimy swoje i czasami ten odpoczynek jest potrzebny. Czasami robimy się emocjonalni, no. <laughs> Nie jesteśmy robotami.
Jakby wiele youtuberów też się na przykład zmaga z jakimiś depresjami i innymi takimi rzeczami, nawet chwilowymi, ale zawsze i potrzebują właśnie takiego odpoczynku.
Wiesz, zacznijmy od tego, że YouTube to jest okropna rzecz. YouTube jest tragiczny dla twórców.
No.
Szczerze, jeżeli chcesz być większym twórcą, jeżeli chcesz mieć karierę na YouTube, to musisz oddać, sprzedać swoją duszę. Nie ma innego wyjścia. Dosłownie musisz wszystko poświęcić, żeby utrzymać tą popularność. To jest okropne. To dlatego, że YouTube ma wywalone na jakość. YouTube chce ilość.
No tak.
Jeżeli wydajesz tej większej ilości filmów, to nie będzie cię promował, nie będziesz miał algorytmu. I dlatego twórcy zazwyczaj mają tą deprechę, ponieważ często nie robią tego, co chcą robić, a jak robią to, co chcą i naprawdę dużo roboty w to wkładają, to ich filmy nie są oglądane. Czasem są wyjątki, na pewno są wyjątki, ale jak mówię, większość takich przypadków to YouTube jest naprawdę słabą platformą. No, i sam to wiele razy zauważyłem, że jak robię mniej takich jakościowych filmów, to ludzie wolą to oglądać i algorytmy mnie wtedy wybijają, niż kiedy robię, nie wiem, przez miesiąc jakiś super świetny film, który jest, wiesz, ma tyle animacji, tyle editingu.
No tak.
Ludzie tak narzekają na tych twórców, youtuberów z TF-a, ale gdyby żaden z nich nie nagrywał tej gry, to no, zbyt dużo graczy by nie poznawało tej gry, to po pierwsze, po drugie, no dobrze, że ludzie robią jakiś content z tej gry.
No tak.
Oczywiście nie każdy jest przydatny, ponieważ niektóre są bardzo, niektóre powiedzmy, nie wiem, niektórzy twórcy bardzo lubią wykorzystywać widzów swoich, prawda? Ich naiwność. Ja sam niektórych twórców bardzo nie lubię, niektórych zagranicznych nawet. Mogę z góry powiedzieć, mówiłem to wiele razy, ja bardzo nie lubię Delphiego. Od samych jego początków nienawidziłem jego filmów o exploitach, ponieważ to absolutnie nie pomagało grze. Zrobił filmik o jakimś bugu, exploicie i później przez jakieś 3 tygodnie, to powiedzmy konkretna mapa była niegrywalna.
Ludzie to wykorzystywali. Wiesz, jest w LoLu też taki, nie pamiętam teraz, Vander? Coś takiego chyba on się nazywał Vandril? Nie pamiętam, ale też chyba exploity właśnie pokazuje, ale z tego co mi wiadomo, to on dopiero wrzuca na YouTube'a chyba kiedy to jest sfiksowane, a wcześniej on to wysyła Riotowi jeszcze, nie?
No właśnie, też mi się wydaje, że tak powinien robić Delphi. I mówił, że tak będzie robił, ale po prostu zrobił o tym filmik, że przeprasza za to, że robił tak grze, nie, i później znowu to robił. Co za człowiek. Ogólnie też on jest strasznie toksycznym youtuberem. Grałem z nim w competitive i tak jechał po swoich teammate'ach, tak jechał po swoim teamie, że to było po prostu smutne.
Dobra, to możemy chyba zakończyć.
Okej.
To ja wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję tobie nam też, że zgodziłeś się nagrać.
Moja przyjemność.
Także nie.
Żegnam was.